Gdyby ktoś dwadzieścia lat temu powiedział mi, że na starość będę zbierał puszki, totalnie bym uwierzył. Choć nie wiem, czy bym uwierzył, że takie. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nowe wydanie specjalne Ninjago Legacy. To znów czterdzieści złotych do wydania, tym razem z numer dwa na dwadzieścia pięć. I czy tutaj faktycznie jest to opłacalne?
A, między Bogiem a prawdą.
No nie ma co ukrywać, że nie jest to najlepszy numer w tym roku, ale następny zdecydowanie może już taki być. Zaraz oczywiście sprawdzimy, co następne. Niemniej, jeżeli zbieracie sobie wszystkie te puszeczki, no to cóż, tutaj wyboru nie macie. Ja tak swoją drogą trochę myślałem, że no, czy by nie było lepiej na przykład, gdyby w tych puszeczkach jednak co są w cenie za czterdzieści złotych, czyli jednak w cenie no praktycznie małych zestawów, nawet nie praktycznie, po prostu małych zestawów Ninjago, gdyby, wiecie, była tu dodana jakaś liczba elementów, jakiś konstrukt, mikroświątynia, cokolwiek, a nie tylko dwie figurki, czy by to trochę nie zelżywało nam tej a, ceny.
Tak jest. Pan...
Tymczasem zelżyć nam tą cenę, zelżyć nam ten ból musi nie tylko limitowana pucha, która pewnie kiedyś będzie niezłym rarytasem, a być może i cennym nabytkiem, który sprzedamy i zarobimy dużo więcej niż te czterdzieści złotych. Zelżyć nam trochę musi również karta. Jeżeli zbieracie wszystkie karty, no to ten numer tak czy siak musielibyście nabyć, chyba że szukalibyście tej karty na rynku wtórnym, co też tanie nie jest. No bo dwie dane tam figurki zelżyć nie muszą, bo one są wiadomo w cenie. A w samym magazynie co jest? Ktoś tu miał zapędy na rymowanki. Dzikie zabawki, Kaj kontra wojownik wilczej maski. Hmm, w mojej głowie ten rym jakoś tak lepiej brzmi. Magazyn, słuchajcie, to niezmiennie wiele testów wiedzy, ciekawostek o Ninjago, komiksów, zamaskowane zło, Ninjagony idące do co? Szkoły Jedi? Co? Idących na Wielką Plagę? A nie, spoko. Gier planszowych, plakat, który wraca nas do synów Garmadona, zresztą no sam komiks i tak dalej, przypominając im, że ach, kiedyś to było lepiej.
Stop it.
Mówię to bardzo często przecież na swoich recenzjach, pokazując stare zestawy, których mamy tu przecież niemało, więc zajrzyjcie teraz do narożnika do tej recenzji, zaskoczcie się jakimś fajnym, małym atakiem sentymentu. Tak jak i mnie zaskoczyło to ta Harumi. Przypomina mi to mojo, mocno moją miniaturkę sprzed kilku miesięcy z największej imprezy LEGO w Polsce. Obejrzyjcie tę relację. Pamiętajcie, że w te wakacje już powtórka z rozrywki i druga edycja fajnie się składa.
Jedziemy! Hej!
Kaj wsiada do Uberka, klasyczna sytuacja. Klasycznie zapytacie też, czy jest tutaj konkurs. I ja wam powiem, że jest. A do wygrania macie takie nagrody. Smoki oraz mechy.
Mechy. I to jak powiedziałem, w tym numerze te dodatki takie trochę mech, ale w przyszłym, no sami tylko spójrzcie. No Jay, no to nikogo nie porywa, ale Cinder. Chłopu aż się palą nogi, żeby do was przyjść do domu. Więc ta postaćka jest super i dwudziestego dziewiątego kwietnia będziemy mogli już ją nabyć. A numer, który trzymam w rękach, możecie nabyć już od kilku dni, mianowicie od trzech, aczkolwiek zależy, kiedy oglądacie tę recenzję. Ja swój egzemplarz otrzymałem dzięki wydawnictwu Blue Ocean, hashtag współpraca. I dzięki temu mogę ją dla was omówić, więc omawiam. Mamy tu dwie figurki. I jest to Kai, którego uniform wygląda w taki sposób. Cieszy mnie to, że ma zadrukowane stópki, wiecie, to jest prosta postaćka, nie musiałaby, a ma. No jest tu git. Te włoski, których, no kurczę, ja przynajmniej dawno nie widziałem. Dwie oczywiście minki, tutaj już klasyka, z tyłu takie jeszcze emblematy. No i cóż, jako miecz, katana, prosta broń. Nic tu więcej nie wystąpiło, żadna broń budowlana. Tak jak mówię, może gdyby w tych puszkach było troszkę budowlanych klocków, z których coś byśmy mogli potworzyć, byłoby ciutkę lepiej. Nie sądzicie? To jest on. Druga postaćka, no dla mnie jest dużo lepsza, ale wiem, że jej rarytasowość tutaj jakoś zdecydowanie większa nie jest. Pod spodem buźki, no to też nikogo nie dziwi. Kurczę, tak naprawdę to przecież tej figurki mieliśmy już co najmniej kilka w różnych wydaniach. Przecież było, no było, było kilka. I w tanich polibagach w Dino też był. No a tutaj prezentuje się on tak. Na pewno jego dużym plusem jest to, że fajnie może zasilić naszą armię wilków, gdzie nawet ja, nie kupujący zestawów z tej serii raczej, już mam co najmniej fajną falę wilków uzbieraną. No tylko tu na stole recenzenckim już widzę jedną figurkę, no tam widzę drugą, ale nie chce mi się po nią sięgać, musiałbym wstać, a ja już stary jestem. No i cóż, chyba cały ten numer tak naprawdę jest dla największych fanów Ninjago, dla takich fanów, którzy kupią tak czy siak wszystko, każdą gazetkę, każdy magazyn, każdy komiks i tak dalej, po prostu, bo są takimi kolekcjonerami, że chcą mieć na swojej półce wszystko. Ewentualnie tych, którzy mocno wierzą, że tak jak mówię, można tą puchę kupić, a za kilka lat sprzedać z zyskiem albo w ogóle, bo inaczej ciężko mi jest te figurki wybronić. Żadna z nich tu nie jest nie wiadomo jak rarytasowa, czy po prostu droga. Jeśli jednak ten magazyn wam się podoba, no to wiecie co robić. Jest on już w kioskach od kilku dni. Moich dużo filmów jest na moim kanale od zdecydowanie więcej dni, więc możecie je nadrobić, tym bardziej, że wkrótce wlatują kolejne recenzje, czy to gazetek, czy filmy normalne, tak jak były chociażby tydzień temu. Dzięki, że byliście, widzimy się oczywiście wkrótce w kolejnych filmikach. Bye!